To jest Bartones. Uwięziłem go w pokoju i nie wypuszczę, dopóki nie przejdzie 5 wyzwań w CSGO. Dodatkowo, jeżeli zrobi to w mniej niż 2 godziny, to wygrywa tego skina o wartości 500 zł. Z zadania na zadanie robi się coraz trudniej, przez co w filmie działy się powalone akcje. Zadanie pierwsze. Zaczniemy od mapki parkour. Zaczniemy ten film z prostym zadaniem, ale późniejsze zadania to jest kosmos, dlatego koniecznie oglądaj cały do końca. No i dobra, pierwsze co, to musisz przejść tego parkoura, <laughs> nie?
O Jezu, dobra, spróbujemy.
Idziesz z najłatwiejszego i coraz jest trudniej. Uwaga. O! Ty, no sprawnie ci poszło.
Jest pierwszy poziom. Okej.
Grałeś w ogóle kiedyś parkurem?
Szczerze, w CS-ie nigdy.
Nigdy?
Nigdy w życiu. Drugi poziom, mam jeszcze trzy poziomy. Ale czemu się tam wychylam?
<laughs>
Okej. Okej.
O, ale na styk. Ostatni?
Jest!
Kurde!
Raz, dwa. Dobra.
Co za sprawnie ci idzie? O kurde!
O kurde. Dobra.
Ej, to jest ostatni poziom już.
Ostatni poziom.
O, czas mija. Pamiętaj, że masz coraz mniej czasu.
Tam się nie da wskoczyć!
Pomyśl, o co tu chodzi?
No nie wiem.
Wpiszę no klipa <laughs> i już po robocie.
Jak się wpisuje na klipa?
<laughs> Nie, nie wpisuj tego.
<laughs>
<laughs> Będziesz siedział na zawsze w tym pokoju.
No nie. Ja muszę do rodziny wrócić, do dzieci. No popatrz.
Nie da się, nie da się, nie da się.
O! Ej, teraz nie mogę tego zepsuć.
No. Oj, co jest?
Dobra. Ja nienawidzę tego surfowa.
Surfowania. To już dużo surfowałeś.
Nigdy nie surfowałem. Okej, skaczę, uwaga. Wow!
O, kurde, piona zawali.
Skończyłem pierwszą. Dobra, skończony pierwszy etap.
I w ten oto sposób Bartones przeszedł pierwsze, najprostsze zadanie. Kolejne to będzie musiał zdobyć 2 fragi, ale może chodzić tylko do tyłu. Następna rzecz, jaką musisz zrobić, to wyszukaj tutaj mecz i wejdź w turniejowy.
Okej. Okej.
Pozwolę ci wybrać mapę, jaką tylko chcesz.
Dobra, wybieram mapę Mirage.
To wejdź Escape, ustawienia, ruszanie do przodu, X.
Escape. O nie.
A usuń, D usuń.
Okej.
I musisz zrobić tak 2 fragi. <laughs> Tak, cały czas musisz chodzić tylko do tyłu i musisz zrobić 2 fragi.
Poważnie? O nie. O nie, mogę na się popatrzeć.
<laughs> To jest no.
<laughs> To wygląda komicznie. Oni sobie myślą pewnie, co ja robię.
Oni cię jeszcze z meczu wywalą i
Wywalą mnie na 100%. Robię. Robię to. Robię to, robię to.
każdy cię obserwuje teraz.
<laughs> Oni sobie nie myślą, co za debil.
Ты спиной чекаешь, да?
Patrz co ja... <laughs> O nie!
Ej, o, ale blisko było. Ale dobre to jest.
Ej, co? To jest śmieszne bardzo.
No.
Oni zaraz mnie wyrzucą. Ja!
<laughs> O kurde.
Нет, нет.
B mówią.
Да идем, ну не боись.
No nie, czemu oni teraz poszli na B?
Dobra, nawet nie.
<laughs> Oj! Gdzie on jest?
O. Nie, o, tutaj. Pyk na lewo idź.
Еще кар,
Kurde, nie.
Nie!
Aj, no kurde, i to będzie...
Nie mogę się skupić. On powiedział, że dajcie kick. W sumie kick, no jestem zielony?
Tak powiedział? Tak.
Tak! Powiedzieli kick na zielono.
Nie, nie, nie.
Nie, nie! Nie, o, dobrze.
O, dobra, dobra, dobra.
Teraz robię dwa fragi szybko i kończymy to wyzwanie. Będziemy zaraz strzelał. Będziemy zaraz... A, patrz, strzela mnie!
Ej, czemu? O, ktoś tam...
Trzeba teraz... O nie! O nie!
Ja pierdzielę. Pomyśl sobie, jakie następne będą zadania.
No nie mów tak nawet. Będę tutaj chyba rok siedział w twoim pokoju. Dobra, teraz daję wszystko z siebie.
O, kurde, ale to było dobre.
Wow! Jo!
Ale to było dobre.
Jo, dobra, dobra. Ło!
Nad tobą.
Nade mną.
Nie, nie, on zdradził swoją pozycję.
Jest!
O, kurde!
Jest! Jest!
Nice! Bartonesowi zostało godzina i 30 minut czasu i wykonał już 2 z 5 wyzwań, które były tylko rozgrzewką. Następne to musi przebiec całą mapę naokoło, ale pod jednym warunkiem. Może grać tylko jedną ręką. Dawaj, dawaj rękę, dawaj rękę.
Nie. Nie! Z jedną ręką?
No, z jedną ręką, ale nie byle co. Musisz przebiec całą mapę dookoła.
Spróbujmy. Nie! <laughs>
<laughs> Jak ty grasz, co jest?
To się nie da grać. O! Boję się ruszać. No czemu on mi daje...
Ale frajer. O! Dawaj, dawaj.
O nie!
Nie, po nogach!
Dostał! No nie!
Nie! Nie!
Czekaj, stój.
Ja pierdzielę, jak mogłeś po nogach trafić?
Nie! Dwa... Ale nie walnąłem po nogach!
Walnąłeś! <laughs>
Czekaj, bo chyba słyszałem go. <laughs>
Ty już jesteś w 1/3 drogi. Wow!
Okej. <laughs> Komicznie to wygląda.
No.
O nie! No nie!
No nie!
To wygląda w ogóle. Wow!
O! Dobra, przeszedłeś jednego gościa. Nie, nie, ja pierdzielę.
Nie! To się nie uda!
Dobra, nie przejmuj się niczym, to jest to. Mi intuicja mówi, że to jest ta...
Nie!
Kurde.
To jest za trudne. Nie!
Nie, no co za leszcz. Nie, no i ja.
Nie! No co, no.
Jesteś bez ręki.
Niezaliczone.
Jak widzicie, po wielu, wielu próbach skończył się mecz. Też powoli Bartones zaczynał wątpić, że ten cały challenge się uda. Ale oglądajcie, co się stało tu. Zmieniliśmy mapę. Bartones stwierdził, że Inferno będzie lepsze.
Nie dam rady.
No i pozwoliłem mu wziąć Inferno.
Mam ogólnie fajną taktykę.
Dobrze, że idziesz ze swoimi.
Ale patrz, jak ja to grałam fajnie.
Zobaczcie, jaki Bartones sobie taktykę wymyślił. Wziął tutaj myszkę i może ruszać jednocześnie i chodzić.
Szansa jest. On jest tam daleko gdzieś.
Tak, tak, tak. Nie, nie, jaki pech, jaki pech, chowaj się, chowaj.
Nie, zabili go.
Kurde. Gościu przeszedł.
No i mnie teraz wywalą. Dobra, koniec. Pograliśmy.
Ty, zostało dwóch gości. Nie idź tam, bo on tam jest. A nie, zabili go.
Ty jest tam. Ty to się uda.
Uciekaj, uciekaj. Poczekaj sekundę, niech oni go dojadą. On cię z pleców. Dawaj szybko.
Nie. Za pierwszym nie mów.
Jak ich Nie gadaj, nie gadaj, nie gadaj.
Tylko żeby go nie zabił.
A jesteś blisko, Zabierz.
Jezu, dawaj szybko! Szybko, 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 nie zabijajcie go.
Uda ci się, uda ci się.
Jest, uda mi się.
Stary, udało.
Tak!
Za pierwszym razem.
Czekaj, czekaj. Jest!
Ja pierdzielę, za pierwszym razem.
Dobra. Pierwszym razem, ale to była, stary, trzecia mapa.
No i trzecie wyzwanie zaliczone. Przedostatnie to musi zdobyć fraga, ale grając na ślepo. Została ci godzina czasu i 10 minut na dwa najcięższe wyzwania.
Mhm. Okej.
Nie, nie, jak na ślepo?
Tak, tak, na ślepo. Przywiązuję ci oczy, nic kompletnie nie będziesz widział.
Mhm. Nie mogę oddychać. I muszę zrobić tak jakby killa, tak?
Tak, mogę ci mówić idź prawo, gdzie jesteś i tak dalej, mniej więcej takie ogółowe informacje ci będę dawał.
Ten. Dobra. Słyszę
Strzelaj, strzelaj, strzelaj!
O!
Co? Zabiłem!
Zabiłem!
Dobra, zapasowa kamera. Co chwilę nam wywalało nagranie z kamerki.
Video, nawet się nie da. O.
O, jest coś takiego, co nie? Brak miejsca i co chwilę się tak działo. Nie włączyła się nam kamerka do nagrywania. I nie chcemy tego wrzucić.
Tak, żeby nie było, że oszukujemy czy coś.
I musimy to jeszcze raz zrobić.
Dobra, więc jeszcze raz.
Stary, nie ruszaj się.
No.
Myszka trochę w prawo, trochę w lewo, trochę w prawo. Nie, nie, nie gadaj!
<laughs> Co się stało?
Stał gościu w miejscu, awczył, co nie?
No.
I go zabili, jak ty już miałeś myszkę na jego głowie. Skopuj i czekaj.
No. <laughs>
Strzelaj, strzelaj w lewo, w lewo, myszka. No, co?
O!
Co? Zabiłeś go?
Jest!
Ja pierdzielę. I ostatnie, finalne zadanie, to musi nieważne w jaki sposób namówić jedną osobę, żeby wpisała demos w konsoli.
Siemano.
Siema, siema.
Słuchaj, zagramy sobie 1 kontra 1, ale kto przegra, ten robi wyzwanie.
No dobrze, niech będzie.
Dobra, no to ustaw się tam u siebie. Tylko słuchaj, jest taka jedna właśnie sprawa, że co by to nie było, musisz to zrobić.
No dobrze, niech będzie.
To będzie taki szybciutki meczyk, gramy do 5, ok?
Okej, okej.
Jak ty zszedł?
Okej, dobra.
Ty nie potrafisz grać w tę grę.
No nie potrafię w to grać.
Lipa by była, jakbyś przegrał.
No.
<laughs> Musisz następną osobę znaleźć. No, ty grać nie potrafisz.
Ale widzisz, stary, tak ale widzisz, że w łeb.
Ty grać nie potrafisz.
U siebie tam gram lepiej.
<laughs> Ej, to było dobre.
Dobra, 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 dobra.
Dawaj, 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 dawaj.
O, dobra, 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 dobra.
O! No jesteś na dobrej drodze. 2-3.
O kurczę.
No nie, co ty robisz?
Patrz, patrz, ale popatrz, widziałeś,
Ty to przegrasz mecz teraz.
gdzie był celownik?
No nie był na głowie.
A gdzie był?
Obok. No obok.
Obok głowy był celownik? Jest remis, dobra, lecimy. O, dobra. Okej, jeszcze tylko raz.
Co jest? Tak, wygrałeś!
Dobra, asa! Dobra, słuchaj, jest takie wyzwanie, że nie wiem, czy wiesz, ale jest taka komenda jak demos.
A co to jest w ogóle demos?
Demos to jest właśnie coś takiego, że poprawia ci chyba FPS-y w grze, coś takiego. W sumie spoko.
Już mam konsolę.
Okej, wpisz sobie d, m, osy. O, dobra, no to tak. No to dzięki za gierkę, siema, trzymaj się.
Jak oceniasz odcinek?
Fajnie. Powiem ci, że był trochę trudny.
Fajnie, nie?
<laughs>
Ale uważam, że to jest coś oryginalnego, coś ciekawego, nie?
Tak, tak.